Nielegalnie rozmontowane skorupy lodówek czy telewizorów zalegające przy śmietnikach to niestety częsty widok na osiedlach mieszkaniowych. Ich zagospodarowanie to dodatkowy koszt dla spółdzielni czy wspólnot mieszkaniowych. To również koszt dla środowiska. W wyniku nielegalnego demontażu niebezpieczne substancje z urządzeń trafiają do atmosfery i wód gruntowych, a w efekcie do naszych organizmów. Projekt Ekoosiedle w ramach programu eko-PROFIT to szansa na rozwiązanie tego problemu. Spółdzielnia Mieszkaniowa Janowo z Rumi jest jednym z uczestników programu. Dzięki swojemu zaangażowaniu zyskała tytuł Ekolidera w roku 2024.
Agnieszka Fejl, jestem zastępcą prezesa zarządu do spraw gospodarki zasobami mieszkaniowymi w Spółdzielni Mieszkaniowej Janowo w Rumi. Informacje na temat zbiórki zamieszczamy w każdym wydaniu biuletynu informacyjnym spółdzielni. Ponadto na klatkach schodowych zamieszczaliśmy plakaty, także jest tylko informacja opisana, w jakim miejscu należy składować te odpady. No i mieszkańcy faktycznie z tego korzystają, z takich informacji. Wszelkie odpady elektrośmieci zbieramy w cyklu ciągłym przez cały rok na okrągło. Mieszkańcy mogą do nas zwieść na teren bazy spółdzielni. Jest wyznaczone miejsce do gromadzenia odpadów tego typu. Każdorazowo po tym, jak firma Remondis odbierze od nas z bazy elektrośmieci i po podaniu nam ilości tych śmieci, dostajemy taką informację, wystawiamy fakturkę, na podstawie której otrzymujemy przelew w ramach programu eko-PROFIT i te środki dotychczas przeznaczaliśmy na nasadzenia, dodatkowe nasadzenia na terenie osiedla. Myślę, że dla każdej spółdzielni czy wspólnoty no, taki program jest naprawdę korzystny, tak? No, myśmy odczuli naprawdę poprawę, jeśli chodzi o zachowanie jakichś tam elementarnych zasad i porządku przy pergolach śmietnikowych. Myślę, że każda spółdzielnia, która ma potrzebę właśnie wywozu odpadów elektrośmieci, gabarytów tego typu, no może wypełnić formularz na stronie Ekoprofitu. No i zachęcamy do uczestnictwa w tym programie. Jednocześnie jest taka możliwość, żeby wpisać jako bonus polecający hasło Janowo, dzięki czemu otrzymacie Państwo dodatkowe jakieś tam korzyści z tego tytułu.
Zapisz się do programu na stronie eko-profit.pl. Program dla spółdzielni i wspólnot mieszkaniowych, zarządców nieruchomości, rad osiedli, dzielnic i okręgów.